Nazywam się Aleksander Dutkiewicz, jestem twórcą ludowym. Zajmuję się wycinanką. Dlaczego wycinanką? A no bo nie jestem wykształcony w tym kierunku. Kocham też tkaninę, ale z racji tej, że jestem włókiennikiem z wykształcenia, nie mogę tą tkaniną się porać, albo przynajmniej nie mogę być twórcą ludowym jako włókiennik. Yy, poza tym uważam, że wycinanka ma taką zaletę, że pokazuje nam odrębność regionów. I to jest chyba bardzo istotne, żeby powspominać taki, zapamiętać, pamiętać o takim regionie jak region rawski. Co prawda to jest niewielki region, bo tu nie kilka, kilka miejscowości do tego regionu w zasadzie należało, tam gdzie były, były twórczynie ludowe, które tworzyły. Ale on jest bardzo mocno jest, ten rawski region się przenika z, z, z regionem opoczyńskim. Opoczyński zdecydowanie silniejszym jest tym regionem. Co ja mogę powiedzieć na temat, aha, tutaj jeszcze muszę powiedzieć, dlaczego się znalazłem tutaj w tej wystawie. Ano, y, dzięki proboszczowi Inowłodzkiej parafii, może inaczej, wpadłem na pomysł, żeby tutaj gdzieś, tutaj gdzieś przy parafii zrobić y, tą wystawę. <clears throat> O co chodzi? Chodzi o to, żeby troszeczkę młodzież zainteresować twórcą, y, tą twórczością ludową, żeby wywołać u tej, u tej młodzieży trochę patriotyzmu. Y, czy mi się to uda, to zobaczymy. W każdym bądź razie, dzięki proboszczowi tutaj uporządkowałem to pomieszczenie. No i postanowiliśmy tą wystawę tutaj zrobić. Yy, Ksiądz poprzez informacje przy ogłoszeniach parafialnych co nieco powiedział na temat tej wystawy. Także naprawdę troszeczkę tych osób, przynajmniej z zewnątrz, tą wystawę odwiedzało, ale nie tylko, nie tylko. Na pewno ludzie, to jest potrzebne ludziom, bo yy, to ludziom, ludzie tego nie znali. Teraz może o terminie tej wystawy. No ja zaliczam się, myślę, że zaliczam się do patriotów, zresztą związany z Solidarnością, później stanem wojennym, trzydzieści lat straży, póki polityki nie było w O S P, tak, nawet powiem sobie, że zgrabnie mi szły zawody strażackie, bo mm, dwa razy byłem na zawodach rejonowych, raz żeśmy wygrali, raz na zawodach wojewódzkich, co, co prawda tam żeśmy nie zajęli dobrego miejsca, bo nam sprzęt się zepsuł, ale y, było warto się pokazać. Y, więc tak, piętnastego sierpień, cud nad Wisłą. Nie mogłem o tym nie pamiętać, dlatego tak po, spontanicznie tą wystawę przygotowałem na piętnastego sierpnia, żeby ona była. Teraz należy pamiętać, że następną taką dla mnie ważną datą na pewno Jest data podpisania y, porozumień w Gdańsku. Dlaczego, dlaczego jest tak ważne? Co prawda ja w tym czasie jeszcze byłem w wojsku, ale hmm, był taki moment, że przyjechałem na koniec, ja już nie pamiętam, ale to chyba było dwudziestego dziewiątego sierpnia, był pogrzeb mojego dziadka. To był człowiek, który był inwalidą, nabawił się kontuzji w latach międzywojennych na poligonie, nie wiem gdzie, w którym miejscu, w każdym bądź razie nie tak dawno odnalazłem dokument, w którym stwierdzono, że z racji tej, aha, uznali dziadkowi mm, y, inwalid, in, że, że jest inwalidą, ale nie dostanie pan żadnej emerytury, bo pan nie, nie, za tą, nie za tą ojczyznę pan służył. Tam mniej więcej tak jest to napisane. No to jest, jest, to była pewna dla mnie, to był pewien szok. Ja zresztą dziad, z dziadkiem, bo to było w siedemdziesiątym trzecim roku, byłem, pamiętam, na komisji. Dziadek na ten temat nic, nic nie mówił. Ja dopiero teraz niedawno odnalazłem te dokumenty i dlatego o tym mówię. Więc tu następna rzecz była taka, yy, dlaczego ta wystawa fajnie, że była. Później, no co, należy pamiętać, że w tym roku Spale dożynek prezydenckich nie będzie. Też warto, żeby te, tą, tą, znów tą naszą wycinankę pokazać. Zresztą tu jest ta, ten jeden element tej wycinanki, tam jest taki cytat, może pani przeczyta, bo ja tam nie, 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 nie bo tam w tych pierwszych kiedy...
Każda ziemia strojem, pieśnią, muzyką i wieńcem pokazała swój niepowtarzalny charakter.
No więc właśnie, bo to pierwsza, ja ten, ta, ta wystawa, ona była wcześniej pokazana w Spale w Cosie. Dlaczego? Bo ten stadion, który jest w Spale w Cosie, on nie był zbudowany dla sportowców, tylko on był zbudowany na rzecz dożynek, dożynek prezydenckich. A jedna z moich babci, czy tam ciotek, yy, współpracowała z kapitanem Roplewskim i miała okazję być na tych dożynkach ze swoją córką. Ona w ogóle pomagała przy dożynkach. Zresztą w tych życiorysach twórczych tutaj przy tej wystawie yy, jest opisane, są opisane życiorysy. Jak te kobietki tam pracowały, jak zakładały koła gospodyń wiejskich. Wjeżdża, Siwkowa to w ogóle wjeżdżała na konferencję do Warszawy. Tam z tego, co doczytałem, opowiadała na temat biedy dzieci. Tak, także tutaj ona zależało jej, żeby to poukładać to wszystko tak w takim sposób, żeby coś, coś się lepiej tutaj w tej Polsce działo. Ja mówię o latach międzywojennych. Yy, Ja, tak szczerze mówiąc, przy okazji tej wycinanki zacząłem analizować niektóre rzeczy i doczy, doczytuję o pani yy, yy, tej, muszę teraz zobaczyć, yy, tutaj było dziewięćdziesiąt lat temu, to chyba dwa lata temu, yy, pani Konopacka, która urodziła się w Rawie, zdobyła pierwszy medal yy, Złoty medal olimpijski i to było w rzucie dyskiem. Ja, i tutaj rozpoczął się ten marsz tą wycinanką sportową, którą tutaj pokazuję, przez wszystkie dyscypliny sportowe. Pozostała część wystawy to nasze tradycyjne wycinanki yy, z tradycyjną rózgą, yy, yy, gdzie mo-, najczęściej takim motywem takim podstawowym to są koguty, para kogutów, ale i kwadraty, i kółka. Tutaj widać na tej wystawie dużo wycinanek w kolorze czerwonym. To jest też związane z tym, że właśnie wiele, wiele wycinanek wycinałem mm, dla niepodległych w tym czasie i ja korzystałem bardzo dużo z tego czerwonego koloru. Tam na tej wystawie jeszcze można zobaczyć wycinanki, które zdobyły nagrodę Fundacji Cepelia w Częstochowie. Część z tych wycinanek oglądała pani ambasador Stanów Zjednoczonych. Muszę wam powiedzieć, że to jest też ciekawa rzecz, bo miałem, ja wiem, że z dziesięć piętnaście minut z panią ambasador porozmawiałem, dostałem list z podziękowaniem. Także muszę wam powiedzieć, że to nawet dla samych takich rzeczy, takich spotkań z ludźmi, to warto jest takie rzeczy po, po, pokazywać i, i, i mm, jeszcze czym pochwalić, powiem szczerze. Ja się czym cieszę. Niekoniecznie pieniądze muszą być. Co jeszcze ciekawego? Z takich ciekawszych ludzi muszę wam powiedzieć, że fajne miałem też takie spotkanie, tutaj też te niektóre wycinanki oglądał pan Karewicz, związany z Tomaszowem, tak. No tam żeśmy nawet sobie powymieniali koszulki między sobą, tak, tak, także to fajne, miłe spotkanie, szkoda, że y, tak krótko przeżył. Y, no, z takich osób jeszcze.
A proszę powiedzieć, inaczej zapytam. Jak pan przystępuje do pracy, do wycinania, to opracowywuje pan najpierw ten wzór, czy po prostu y, to jest jakaś improwizacja? Jak to się odbywa?
Znaczy ja powiem w ten Znaczy ja powiem w ten sposób, no zobacz, że jest taka, że składam papier i normalnie nie rysujemy ani nic, tylko wycinamy.
Wycinanie takiej wycinanki. Mhm.
Tak, ja na przykład wiem, że jak mam, y, tylko się sam zastanawiam się, czy w kółko będą, będą koguty występowały, czy nie będą, czy y, w rózgę będą koguty występowały, czy nie, czy więcej będą motywów roślinnych będą, czy będą na przykład lalki.
No tak, ale jak tutaj y, rozmawiamy już o konkretnej wystawie tej y, z motywami olimpijskimi, no to y, jakieś opracowanie, y, no jakieś przemyślenia były, tak, na temat tej.
Mhm. Znaczy to mówię, to, to zaczęło się od pani Konopackiej, to się zaczęło, tak?
Mhm.
I później jak ja pomyślałem, y, dobrze, to jedziemy dalej z tymi dyscyplinami sportowymi.
No.
Sprawdziłem, ile tego jest, czy dam radę to wszystko wyciąć, bo to nie wyciąłem tak, załóżmy, że usiadłem i wyciąłem to załóżmy w krótkim jakimś czasie. Nie, bo ja myślę, że to trwało gdzieś z osiem dziewięć miesięcy.
Mhm.
Bo to chodzi o to, żeby jednak zachować te wszystkie y, Tak jak się naszą wycinankę powinno wycinać, tak? Osie symetrii, żeby były zachowane, odpowiednio złożyć ten papier, nie rysować, tylko wyciąć. Także tutaj troszeczkę, ale to mi się wydaje, że to, że to dobrze, jak człowiek tak troszeczkę pomyśli więcej, to tam nic nie szkodzi. Co jeszcze tam odnośnie tej naszej wycinanki? No pewnie, że ja na przykład y, chciałbym, żeby y, nawet jak organizuję wystawy, to powiem tak, no też się kieruję tym. Zacząłem od Spały, no bo dlaczego? A no bo ta moja rodzina, załóżmy, przy tych dożynkach prezydenckich była, tak? Załóżmy z Tomaszowem, no bo w Tomaszowie, załóżmy, pracowałem w zakładzie, to gdzieś tam w tym, ten, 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 to miasto Tomaszów w tym moim życiorysie występowało. Jeżeli pojechałem do Łodzi, załóżmy, to też wiedziałem, bo w Łodzi chodziłem do y, technikum włókienniczego, tak? Jeżeli do Rawy, no bo załóżmy w Rawie pierwszą y, nagrodę dostałem, załóżmy pierwszy raz za wycinankę w siedemdziesiątym pierwszym roku. Także ja to też ja robię jakieś takie przemyślane, y, przemyślane te wystawy w którym miejscu, żeby przede wszystkim zacząć o tych miejscach, na gdzie, gdzie, gdzie ja się spotkałem, gdzie, gdzie tam mój tutaj, załóżmy, szlak ten życiowy przez te miejscowości prowadził. Co jeszcze ciekawego? Ja teraz z racji tej, że rozpoczęliśmy pracę nad książką na mój temat i ja dzięki tym wystawom poznałem trochę lotników z Zakościela, opowiadają na temat moich stryjów, dziadków, ja mam troszeczkę większą wiedzę, bo jak było się małym chłopcem, to nie o wszystkim się mówiło. No bo trudno, żeby tam dziadek o wszystkim mówić, czy stryjo, tak? Albo jak coś nawet mówili, to dla mnie były rzeczy niejasne. Letnicy mówią troszeczkę więcej na ten temat. To mi trochę pomaga i też tak układam te wycinanki, bo jak się na przykład dowiaduję, że yy, nie wiem, ja to też sprawdzam, to załóżmy, że podobno pięcioletni Tuwim, Tuwim u mojej yy, yy, wujenki mieszkał, tak? No ja to sprawdzam, bo tylko muszę dotrzeć do kogoś, ja nie mam adresu, to znów muszę czekać, jak gdzieś tam się spotkamy, nie wiem, czy to będzie w czasie, yy, nie wiem, pierwszego listopada, może na, na Wszystkich Świętych, czy jak to może, może wtedy gdzieś tam ktoś na te groby przyjedzie, będzie łatwiej spotkać, bo te, te osoby się powyprowadzały stąd i kontaktów z nim, z nimi już nie mam. Yy, Ale co, ja na przykład też tak analizuję niektóre rzeczy, bo jeżeli tak jesteśmy tutaj, mówimy o Tuwimie. Dużo na przykład na temat kwiatów polskich. No słuchajcie, no w tej naszej wycinance też występują, tych, tych kwiatów jest dużo. Przecież tam nawet te wystawy teraz można zrobić tematycznie, tak sobie myślę, tak? Jak to jest sportowa, to załóżmy następną można robić, czy forma ptaków, czy załóżmy jakąś tam tą kombinę, jakieś tam husarie, czy, czy załóżmy gdzieś tam te, te, tego patriotyzmu, żeby wlać troszeczkę, żeby, bo przez tą wycinankę można coś więcej pokazać. Bo ta wycinanka kiedyś była dekoracją, ona nigdy nie była, załóżmy, jakąś tam rzeczą sakralną, żeby gdzieś tam w kościele występowała, czy nie, ale już na przykład w, w domu, jako dekoracja krzyża, tak.
A teraz może być przekazem, tak?
Teraz może być takim przekazem czegoś innego. Tak więc ja mówię, że zawsze gdzieś tam można to wszystko tak, żeby właśnie, żeby pokazać jak najbardziej, najwięcej ten, te, tego regionu, z, który, z, którym, który, z którego się pochodzi. Tak? Wszystkich zainteresowanych zaprosić na wystawę tutaj do Inowłodza, do budynku organistówki. Na, na pewno do dziesiątego ta wystawa będzie, a jeżeli będę mógł, to, na, to ta wystawa przedłużymy, to będę jeszcze mówię, z księdzem proboszczem roz, rozmawiał. B, tak, w sobotę i niedzielę będę chciał, żeby tu dłużej przebywać. W takim dniu yy, powszednim to gdzieś w okolicach mszy świętej. No w poniedziałek to myślę, że taki dzień zawsze będzie wolny. Także tak, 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 tak to mogę tylko się umówić. A jak nie, no to numer telefonu tylko i tyle, no bo tak to, to mogę zawsze tutaj dotrzeć, jeżeli jestem na miejscu.